Z tej strony WBszakal. Chciałem Wam o jednej rzeczy powiedzieć i poinformować o bardzo dobrym sklepie komputerowym, a dokładnie sklep komputerowy na ulicy Gdańskiej w Ełku, niedaleko fryzjera, praktycznie obok salonu fryzjerskiego, który też osobiście polecam. Bardzo dobry salon fryzjerski, ale to szczegół. W tym sklepie komputerowym zaopatruję się w sprzęt do swojego komputera. Także zaopatrzyłem się w kieszeń do dysku HDD 3,5 cala. To jest na USB 2.0 HDD 3,5 cala SATA ID. Tak jak widzicie. O. I właśnie taką ów kieszeń przerobiłem. Wykorzystałem do stworzenia DVD-ROMu USB z dodatkowym zabezpieczeniem, automatycznym wyłącznikiem, znaczy z wyłącznikiem zasilania, tak jak w komputerze macie przy zasilaczu wyłącznik zasilania. Tak ja sobie z tego skorzystałem. Oczywiście też w tym sklepie komputerowym kupiłem DVD-ROM. Z tego co pamiętam, koszt DVD-ROMu to chyba 69 albo 59 zł, ale chyba 69 zł dokładnie. Można dokupić sobie tam praktycznie wszystko, co nam potrzeba do komputera. Akurat koszt tej kieszeni to 89 zł. Bardzo dobra firma. Bardzo dobrze się spisuje. Po tym jak ją przerobiłem. <clears throat> Będzie trzeba, to będę wykorzystywał tą kieszeń do czego innego. Ale osobiście polecam ten sklep komputerowy. Bardzo miła obsługa. Zawsze panowie Wam pomogą w doborze tego, co potrzebujecie do swojego komputera. I osobiście, jeżeli ktoś czegoś potrzebuje, śmiało może tam walić. Także piąteczka, pozdrow, WBszakal. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.